Cześć, tutaj Leszek, trochę nietypowo. Witam w studiu Prawie Pro, w którym gości Jacek. Jacek jest człowiekiem, którego poznałem jakoś z trzy lata temu, razem z Karolem i tak naprawdę połączył nas Zwift. Znamy się w realu za sprawą wirtualnej jazdy i za sprawą różnych imprez, które miały i mają miejsce. Chodzi tutaj o polskie wspólne eventy, treningi, jak i również o Tour de Zwift, który właśnie trwa i biorąc udział w tego typu globalnych ustawkach jest szansa na zdobycie fajnych wirtualnych gadżetów. Nie śmiejcie się, ale wiele osób jest to w stanie motywować do tego stopnia, że tak jak Jacek na przykład w trakcie trwającej e, wspólnej jazdy odpalają również swój trening i jadą w peletonie, robiąc swoje własne interwały. Ktoś by mógł pomyśleć szaleństwo, ale tak naprawdę w poszukiwaniu swojej własnej motywacji do uprawiania sportu nie są istotne sposoby. Komuś może wyda się to dziwaczne, komuś innemu śmieszne, ale jeżeli jest skuteczne i dzięki temu na co dzień czujemy się o wiele lepiej sami z sobą oraz z swoją głową, to czemu nie? Stąd też właśnie dzisiaj chciałem pokazać wam y, trochę nietypowy, technicznie może skomplikowany sposób na łączenie przyjemnego z pożytecznym i realizowanie swojego planu treningowego właściwie dzień po dniu.
Jacek, zdarza się tak, że robisz dwa treningi dziennie na rowerze?
Nie.
To czemu dzisiaj się tak dzieje?
Wyjątkowo.
Rusza event, a ty jesteś już zmęczony. Podczas tego eventu będziesz robić swój własny trening w oparciu o licznik, jednocześnie jadąc z ludźmi?
Tak. Pokażemy Wam z kolei, jak podczas dużego eventu grupowego pojechać swój trening. Pierwsze, co musicie zrobić, wchodzicie na licznik, który w tym momencie przejmuje zadanie Zwifta i będzie sterował waszym obciążeniem i będziecie też mieli podgląd, co będziecie trenować.
Czyli ty wykonujesz zadania, które masz?
Dokładnie tutaj. Tutaj mam interwały, ile mam na treningu, ile pozostało do kolejnego interwału. No i jak widać, robię trening tu, a jadę cały czas z ludźmi.
Tobie tak naprawdę chodzi o to, żeby brać udział w Tour de Zwift we wszystkich etapach?
Wiecie co? Tak, bo Tour de Zwift to jest taki event e, centralny, organizowany przez Zwifta. Gromadzi tysiące ludzi. Generalnie jest seria eventów, ośmiu etapów, które trzeba pokonać. Gdy je pokonacie wszystkie, macie możliwość odblokować specjalne gadżety, jak koszulki, okulary.
Robisz trening w tym samym czasie, dlatego żeby tak naprawdę dwa w jednym mieć.
Przyjemne jest to, pożyteczne to.
A ile ty masz jazd w tygodniu?
No, sześć.
Treningu?
Sześć mam.
Jeden dzień tylko odpoczywasz?
Tak, w poniedziałki.
I ty jesteś jednocześnie połączony ze Zwiftem i z licznikiem i licznik steruje oporem w trenażerze. Rozumiecie to, bo ja...
Tak. Jest taka, jest taka możliwość.
On mi, on mi tu pół godziny tłumaczył, nie? Mi się wydawało, ja jestem obryty ze Zwifta, z trenażerów, ja wiem, ja wiem wszystko, nie? Ale takiej kombinacji, tu mu mówi, ile ma jechać, I tyle jedzie. I teraz wyprzedza wszystkich.
No wiem, więcej wszystkie.
No, dochodzisz grupkę numer dwa.
No, no, no. Ale nie mogę dojść, bo trening mi zabrania.
Patrzcie, jaki ząb, nie? Tutaj pięćset watów ząb. pięćset? No, nie, sześćset watów. Pokazuję ci rest.
Mamy dziesięć. Tak, mamy dziesięć sekund.
Rest. Na każdym liczniku to można zrobić chyba.
Nie ma. Tak. dziesięć sekund mamy. Aj! No i znowu się nie udało.
Nie przeskoczyłeś, jesteś pomiędzy grupami.
Tak, teraz jak widzicie na mapie, zawisłem, <laughs> jak często bywa w przypadkach ucieczek.
Tak. Tutaj jest, tutaj są rozbitkowie. Jacek nie słyszy tego, co mówię. A chciałem powiedzieć, że to jest właśnie chyba sposób na znalezienie sobie sposobu na urozmaicenie treningu, który generalnie jest ciężki. Cztery godziny w tygodniu, pięć. I naprawdę można sobie w taki sposób mocno poprawić formę. Już nie...
Na pewno zobaczycie progres w lato, jak wyjdziecie na dwór.
No.
Że najgorzej co może być, to popaść w takie nic nie robienie w okres zimowy i przespać ten okres. I później starać się odbudować formę już na wiosnę, no bo jest za późno.
No. Ty. Zabrakło ci trochę. I co tak mało kalorii spaliłeś?
No,
trzysta sześć. Grupowa jazda. Brrr, interwałowa.
no, no nie pykło, nie zamknąłem szafy. <laughs> Ale co, no widzicie, można, można fajnie podczas jazdy grupowej zrobić sobie coś, co ma znamiona treningu yy, z blokami treningowymi, na pewno pewne urozmaicenie. Yy, Szybko zleciało, yy, dwadzieścia minut. Trening, można powiedzieć, spokojnie można zrobić. Są dłuższe eventy, dłuższe treningi też można zrobić.
Mhm.
Fajnie, kolorowo.
A po co ty to robisz? Chcesz być szybszy czy chudszy?
E, chyba wszystko, wszystko po trochu.
Chudszy?
Też. Może troszkę.
Chłopie. Dobra, pokaż swoje pudełeczko, które przyniosłeś. Wariat. To jest a propos tego, że...
Pudełeczko. Pudełeczka mocy.
To jest a propos tego, że nawet sportowcy bardzo <laughs> zaawansowani, którzy są yy, taką deską jak Jacek, też zwracają uwagę na to, co, co jedzą, nie? I tak podejrzewam, że będzie do końca twojego życia.
Znaczy to jest szalenie ważne. Na pewno jak macie treningi, macie do, dosyć aktywny tryb życia, zwracać uwagę na to, co się je. Ja zacząłem rok temu zwracać uwagę, nauczyłem się, co należy jeść, czego nie jeść, kiedy jeść.
Mhm.
I to, i to zostało w tym momencie. Na pewno takie pierwsze wrażenie, kiedy, kiedy zacząłem stosować, nazwijmy to dietę, było to, że miałem strasznie dużo do zjedzenia. Więc o dziwo, jeżeli się boicie, że będziecie chodzić głodni, to to nie jest prawdą.
Tak.
Ja się przekonałem, że człowiek <laughs> może zjeść dwa worki kaszy gryczanej na obiad, tak. <laughs>
A to będzie zaledwie czterysta kalorii, załóżmy, czy tam pięćset, nie? Tak. A ty właśnie to spaliłeś. Chcę wam pokazać tym sposobem różne podejście do sportu i różny sposób na znalezienie mm, motywacji i pasji wtedy, kiedy jej najbardziej brakuje. Jacka pasją jest robić sobie dwa treningi w jednym.
To jest dziwne, ale jeżeli to, ale jeżeli to działa, no to, to czemu nie?
Zdarza się. Zakładka.
Dlaczego miałbyś nie jechać na evencie jednocześnie robiąc swoje interwały?
Dokładnie. No ważne, żeby robić to, co się lubi.
Dzięki Ci za to, że pokazałeś kulisy swojego treningu.
Dziękuję również.